Dobra, to cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku gier Swojskie Pola. Kłaniam się serdecznie, ze mną oczywiście mój przyjaciel Floster po lewej stronie, jak widzicie w case'ie.
Siemanko.
Siedzi dzisiaj za pasażera i jedziemy sobie na...
Piwka zastrzeliłem.
Tak. <laughs> Jedziemy dzisiaj sobie na żniwa rzepaku. Właściwie to dokończyć, bo jak widać już troszeczkę mamy w zbiorniku. Skończyliśmy sobie właśnie 3 pola kosić. Następnym jest celem 102, na której też jest około pół hektara do skoszenia. Więc no jedziemy. Jak widzicie, nowy zestawik, case'ik, w sumie nawet nie wiem, jak on się tam nazywa. Tutaj będziecie widzieć Axial Flow 1660. Bardzo fajna modyfikacja. Już zaczynając od tego, że można za pasażera siedzieć w tym kombajnie. I po prostu modyfikacja sama w sobie jest wykonana w sposób poprawny.
Tak.
No, wszystkie skrypty działają poprawnie. Nie ma tam jakichś żadnych błędów, czegokolwiek. Dobra, tutaj sobie będziemy zaczynać. To jest to czy nie?
Tak. No to jest to. To motowidła sobie teraz.
Już się tak szczerze pogubiłem. Tyle tych pól, kurde, na gier, swojskie pola. Sprzętu pokupili ostatnio. Się człowiek już traci, ile tego do roboty. Także no, mamy te pole do ogarnięcia, później jeszcze 110 i w tym sezonie to by było tyle.
Tak.
Jeszcze byśmy sprawdzili, jak ta NK koło 69, czy ta pszenica tam wyrosła.
Już patrzę.
Byś obczaił?
Spojrzę, ale jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Teraz.
No okej. Jak widzicie,
Także żniwa rzepaczane już praktycznie końcówka, zostały nam dwa pola.
tak, dwa pola nam zostały. Wcześniej zrobiliśmy sobie trzy, też nagrywaliśmy, ale niestety się nie udało. Małe problemy techniczne, ale teraz już wszystko powinno być ok, jest wszystko poustawiane. Jak widzicie, na końcu stoi case. Niestety wam przyzumować nie mogę, bo tu na serwerze nie ma player kamery, ale uwierzcie mi, że na końcu stoi case, dokładnie ten sam, który ma sąsiad Jarabi na serii po sąsiedzku na kolonii. Więc no, jak widać, gospodarstwo z polskich maszyn przerobiło się na maszyny amerykańskie, jak się nie mylę, nie? Case jest amerykański.
Tak.
No, na gospodarstwo amerykańskie, więc wygląda to... O kurde, dobra, tak zostawimy. Więc no jak widzicie, modyfikacja bardzo fajna, zresztą wszystkie nasze mody to są modyfikacje, chyba żadna nie jest standardowa z farminga, nie? Poza obciążnikiem.
Nie. Tak. W większości mamy wszystkie mody ściągnięte.
No bo jednak te standardowe z farminga pojazdy nie są aż takie, że tak powiem, ciekawe. Będziecie teraz widzieć po naszej prawej stronie, czekaj, nie chcę tutaj do tego case'a przypierdzielić.
No zawsze coś innego, nie się dzieje.
Dobra, staniemy z tej strony już. Jak widzicie, tutaj przede mną już w sumie teraz jest pole słonecznika.
Ewentualnie, że się zamienimy i popowiadasz. I pokażesz, jak wtedy z boku siedzi.
O, w sumie... Jasne, możemy się zamienić. To się przesiadaj.
O.
Także do kombajnu wsiada się za kombinacją klawiszy Shift Z.
I jesteśmy na miejscu pasażera, także teraz Floster tutaj będzie operował, że tak powiem, kombajnem, ale powiem ci, ta twoja prawa ręka tak ci się w tą wajchę troszeczkę wbija. I tak jakbyś miał paluszki troszkę połamane.
Tak, no ciutkę.
<laughs> Więc no, jak widać, no case bardzo fajny, z tej strony też można sporo zobaczyć za pasażera. Teoretycznie mógłbym mówić mu w prawo, w lewo, mijasz. <laughs> Taka kamera dosyć...
<laughs> Pilot.
Tak, <laughs> taka kamera dosyć w bok wysunięta, więc jest fajna. A ciekawostką jest to, że jak klikniemy sobie N-kę, to możemy sobie tutaj z tyłu na kombajn wsiąść. Z tyłu. I też to wygląda super. I oczywiście jak klikniemy C, to po prostu kamera działa tak jak standardowo gdybyśmy się...
Uważam na gałęzie.
Tak, o kurde, już się chowam do środka.
<laughs>
Więc modyfikacja naprawdę bardzo fajna. Przed nami do koszenia, no jak mówiliśmy, jeszcze jedno pole, też około pół hektara będzie miało. Ja dawno na tym polu tam nie byłem, na 110. Do zrobienia jeszcze jedno pole, później będzie do skoszenia jeszcze pszenica, zanim będziemy czas przewijać. No a później czekamy na słoneczniki, które widzieliście na tamtym polu. I kukurydza. Aha, jeszcze soja, zapomniałem o soi.
Przez to ja będzie.
Soja głównie na potrzeby zwierząt, z racji tego, no, że tych świń mamy jednak dużo, bo jest ich aż, żeby was nie skłamać, 246, chociaż dużo i tak ich sprzedaliśmy już. Ale jest ich dużo, no i z każdym przewinięciem czasu, z przewinięciem jednego dnia trzeba im uzupełniać tę paszę i wodę, no a jednak ta soja, pszenica i inne uprawy są to podstawowym składnikiem paszy dla tych zwierząt. Więc jednak wydaje mi się, że soję raczej zostawimy na paszę po prostu.
Znaczy ogólnie soja fajnie by było sprzedać, bo fajna cena jest za soję, nie?
Tak, soja też z racji tego, że fajnie stoi, można było ją sprzedać, a na przykład poświęcić pszenicę, której też zostało dosyć dużo. Skosiliśmy tam kilka pól właśnie przy gospodarstwie, na którym była pszenica.
Tak, tutaj też po prawej stronie, jak widzicie, rośnie słonecznik. Słonecznik, słonecznik, tak.
Tak, tak.
Nowe pole, tutaj bardziej nieużyte, który został zagospodarowany przez nas jako pole, przerobione. Wszystkie drzewa były wycięte, zaorane.
No, Floster wszystko sam ogarniał, <laughs> wszystko sam robił. <laughs> Się pochwalił,
Czasami tak bywa.
że trzeba tak, czasami jest tak, że trzeba samemu robić. Ja mówię też, często jestem na serwerze w takich godzinach, w których no chłopaków tutaj nie ma na serwerze. Więc dzisiaj rano ogarnę...
Choć gramy na dedyku.
Tak, tak, na dedyku, no bo po prostu łatwiej jest grać na serwerze dedykowanym, bo nie musi...
Dobra, siadaj teraz ty.
Dobra. Nie musi być administrator serwera w trakcie gry, żeby udostępniać zasoby.
A koszty dedyka nie są jakoś zbytnio wysokie, tam to jest koszt bodajże 20 zł na miesiąc, więc...
26 bodajże.
No więc wynajem takiego serwera dedykowanego to nie jest jakiś koszt, a poza tym można sobie na tym serwerze kilka zapisów spokojnie zrobić. Nie tylko jeden, więc jest to też w jakimkolwiek stopniu uproszczenie i ułatwienie dla nas. Szczególnie no, że tak jak powiedziałem, no nie musi być administrator serwera w grze, tylko wystarczy, że serwer jest uruchomiony i że wszystko po prostu działa i można zwyczajnie po prostu grać. Tak jak ja to zrobiłem dziś rano i skończyłem robić nawozy, bo niestety nie mam praw admina i czasu nie mogę przewijać, więc skończyłem robić nawozy na 3 polach i zrobiłem jeszcze porządki u świń i uzupełniłem krowom TMR-a z racji tego, że no po ostatniej akcji, którą robiliśmy wczoraj, czas był dosyć, dosyć mocno przewinięty, bo to było chyba z późnej zimy na wczesną czy na środek jesieni, więc troszeczkę tego tam ubyło, więc sobie tam pouzupełniałem, wszystko ładnie poogarniałem. I później dołączył do mnie Floster i stwierdziliśmy, że dzisiaj nagramy sobie żniwa nowym kombajnem, nowym nabytkiem,
Tak.
bo jednak
Coś nowego, coś ciekawego.
jednak ten kombajn to jest no... Oj panie, poczekaj, bo ja tutaj muszę na polu wykręcić.
Ty, bo ja ci teraz zaraz też palca środkowego pokażę. O, tak powiem.
<laughs>
O.
Ty weź, wyjdź i go goń, goń go, goń go.
Patrz.
<laughs>
<laughs>
Ale powiem ci, masz w tym...
Co za kultura osobista.
Tak, ale powiem ci, masz w tym kombajnie pozycję, jakbyś był pierwszy raz u kogoś w domu, albo jakby ci się siku chciało. <laughs>
<laughs> Bo, proszę pana, bo mi się tak siku trochę chce. <laughs>
Ja się panu zatrzymam, pan powie.
To tam już do końca do case'a dojedziemy, to ja wysikam się i podjadę.
Pod kółeczko, tak? <laughs>
Tak jest. A później takie ślaczki na kole.
Tak. Także no jak widzicie, mordeczki, zostało nam tutaj trochę do skoszenia. No mówię, malutkie pole, one miało ile tam? Kurde, równo pół hektara, więc jakoś tutaj tego dużo nie będzie. No jak wjeżdżaliśmy, mieliśmy 50% zbiornika, teraz mamy... Aha, wysypywaliśmy się raz, więc...
<laughs> Tak.
Dobra. <laughs> Nie zwróciłem na to uwagi, kompletnie o tym zapomniałem.
Nie było tematu. To się wytnie.
Ty kompletnie o tym zapomniałem, bo po prostu jakoś nie jestem przyzwyczajony, bo rzepak po prostu z racji tego, no z natury mniej sypie niż inne uprawy, na przykład niż pszenica czy jęczmień.
Ten mniej sypie, on jest mniejszy, po prostu ma mniejsze ziarko, to też jest inny przelicznik.
Tak. Tak, jest inny przelicznik tego. No ale rzepak jest drogi, za tonę jest fajna cena, bo jest to, wam powiem, kurde, które to było? Aha, spada cena, ale to jest około 500 euro za tonę, więc to nie jest jakoś mało. Dobra, tutaj widzę, że kierownik podjeżdża. Możesz się sypać, panie, śmiało.
Także się tutaj wysypiemy. Przelecimy sobie szybko jeszcze na 110, bo to też jest malutkie pole. No i oczywiście, nie wiem, czy już wspominałem w tym odcinku, ale zainwestowaliśmy w zbiorniki. Zbiorniki, czyli silosy, które postawiliśmy na gospodarstwie. Może w kolejnych odcinkach, jak będę właśnie się zajmował obrządkami u zwierząt, będę uzupełniał im paszę, czy też soję lub inne tam uprawy, to będziecie widzieć, że nie będziemy tego podbierać tak jak to było zawsze z hali, turem, czy też żmijką, a po prostu będzie to wsypane do silosa i no też funkcjonowanie na gospodarce troszeczkę się poprawi, zwiększy się ilość miejsca w tych silosach, znaczy w tych garażach będzie można więcej maszyn jakichś postawić, jakichś nabytków.
Jeszcze po prawej stronie masz kawałeczek.
Tak, wiem.
Tu jest.
Dobra, to już dokończę. O!
O, no.
Kolizja... Ach, tutaj! Ja myślałem, że cały posek nam został.
Nie, nie, nie. No, to no.
Dobra, no i teraz popylamy sobie na 110. Sobie tutaj wyłączymy. Podnieś mi to, panie. I popylamy na 110, na której, no mówię, dawno nie byłem, naprawdę dawno. Ostatnio, kiedy tam robiłem, to jeszcze jak Jarabi był, którego już też w sumie długo nie ma z nami, bo wyjechał na dłużej.
Koronawirus go dopadł.
Tak, koronawirus go dopadł i w kwarantannie siedzi gdzieś daleko od komputera. I tutaj w prawo, tak?
Na dole, na dole, już na klepisku.
No, także jak widzicie, Kejsior bardzo fajny, mamy tutaj animowane w środku zegary, wszystkie ciśnienia oleju, prędkości, temperatury cieczy, no jest wszystko animowane, no wygląda to tutaj dosyć konkretnie.
Dobra, to się wytnie.
Tutaj mamy akurat nie animowaną, ale wajchę biegów. Po prawej stronie jest animowany rewers przód, tył, więc modyfikacja wykonana jest naprawdę super. Wydaje mi się, że to jest dokładnie ten sam model, który był standardowo w 17, tylko został on skopiowany do 19 na ModHuba przez jednego z moderów jako modyfikacja, no bo nie jest to jakiś tam problem. Z tego co się orientuję, przerobienie modyfikacji z 17 na 19 to jest kwestia tam zmiany w skrypcie i rozszerzeń dźwięków. Nie pamiętam dokładnie tego rozszerzenia, ale wystarczy tyle zmienić, żeby modyfikacja działa w farmingu 19. No i oczywiście plik, który wrzucamy, musi mieć w nazwie fs19. Tutaj tak pod górę wjeżdżałeś? Tak, to jest tu.
Tak, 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 no.
O, stromo trochę tych kamieni tu leżało.
Tak, no.
Ale sobie spokojnie tutaj dajemy radę.
Fajnie, fajnie, fajnie wygląda.
Kejsior, nie wiem ile on będzie miał, z 200 koni może, czy nawet ile.
Kombajn?
Tak.
Tego, co mi się kojarzy, to on miał... To chyba 200, czekaj. 190, no.
190. No to jest jednak jeden z mocniejszych tutaj Jeden z mocniejszych kombajnów, jakie mieliśmy. Zresztą chyba najmocniejszy, bo jak na razie były dwa bizony, które miały, nie wiem, po 100 koni może. Nie były to jakieś demony, że tak powiem, prędkości i mocy. I też prędkości roboczej, bo jednak na tym headerze prędkość case'a to 10 na godzinę, a bizony miały tej prędkości 8. U, jak żeś mi tu wparzył, tak bez pytania.
Bo chciałem do rury zobaczyć.
Aha, on tam, zajrzyj tam, czy tam się nie zaplątało co, bo trochę żeśmy tej trawy...
Ale na te gałęzie to już mógł uważać trochę, ja?
No kurde, ci powiem, że mógłbyś się schylić też, albo następnym razem kask wyścigowy załóż.
Bo mi... Bo te igły przy tym świerku to mi fryzurę poprawiły.
Aha.
<laughs>
No powiem ci, okularki masz konkretne, fryzurkę też, wiem już, gdzie się te 1000 euro straciło.
Dobry rolnik musi wyglądać.
Ta. Musi być reprezentacyjny.
Ta, musi być raperem.
Ta, raperę. <laughs>
<laughs>
Także mordeczki, no jak widzicie, żniwa na pełnej. Mamy tych pól troszeczkę już tutaj kupionych. Jedną łąkę właśnie Floster przerobił, właściwie dwie. Te enki, które są na mapie charakterystycznie, nie są to numerki, tylko są to enki. Przerobił na pola uprawne z racji tego, no, że łąki nie są nam jak na razie potrzebne aż tak bardzo.
Znaczy tam były w sumie nieużytki, nie? I wtedy pola to też są dużo tańsze.
Tak, jeżeli kupuje się nieużytki, one są o wiele tańsze, jeżeli nie są terenem rolniczym, nie? No to też z racji tego, że po prostu na nich nie było wcześniej żadnych upraw i też dlatego, nie? Nie mają żadnego stopnia nawięzienia ani nic. O kurde, znowu żem przykosił trochę te iglaki.
Ale już ja z tyłu nie byłem.
A, no to mogę. <laughs> No naprawdę powiem wam, modyfikacja, ten case to jest naprawdę coś pięknego. Dam wam linka w opisie do tego moda, żebyście sobie mogli go obczaić, ale jest on na modhubie w kombajnach, więc nie będzie go trudno znaleźć. I naprawdę warto, polecam sobie go pobrać. O Jezu, mój internet daje się we znaki. Polecam wam go naprawdę pobrać i przetestować. No jest to naprawdę poprawnie wykonana modyfikacja. No nie ma tutaj żadnych błędów, już przerobiłem tym kombajnem kilka hektarów. Jest naprawdę... Pozycja w kabinie jest dobra, wszystko ładnie, szeroko widać, nie jest to jakoś za blisko, nie trzeba player kamery w tej modyfikacji używać. No i po prostu wygląda jak oryginał, no nie ma żadnych błędów, światła normalnie działają, koguty też, normalnie klakson, wszystko funkcjonuje, jest to jak najbardziej poprawna modyfikacja, którą wydaje mi się warto mieć na takich mniejszych gospodarstwach, które tutaj też mamy. Bo po co od razu kupować kombajn, który ma header, nie wiem, 6 metrów, a jest taki klas, też go mamy tutaj, ale nie kupowaliśmy go jeszcze z racji tego, że po prostu jest za duży.
A jeżeli się tam dokupi jakieś większe pola, to później najwyżej się wymieni bizona, bo bizon już też swoje lata ma. Wiadomo, jest to starsza polska myśl technologiczna.
Nie ma co się śpieszyć.
No,
Case dopiero pierwszy sezon u nas.
Case, pierwszy sezon, dokładnie, nie ma się co spieszyć, ale za 2-3 sezony, kiedy areały nam wzrosną, będzie troszeczkę więcej pól do łopkoszynia, no to pomyślimy nad czymś większym, nad czymś, co ma większy header po pierwsze i nad czymś, co ma większy zbiornik. Bo ten tutaj ma chyba 6 ton, jak się nie mylę, albo 6,5, już teraz dokładnie nie pamiętam. Ale jest dosyć konkretna modyfikacja i naprawdę bardzo mi się podoba. Dobra, mordeczki, ja w tym odcinku będę w sumie kończył. Dokończymy sobie te pole już poza odcinkiem, później nam zostanie jeszcze tylko soja. I myślę, że w następnym odcinku zobaczymy się na rozrzucaniu obornika, albo jeszcze jak uda mi się nagrać, to zobaczymy się na słoneczniku. Też chciałbym nagrać żniwa słonecznika.
No postaramy się najwyżej tak, nie? Żebyś do nas wpadł.
Tak, postaramy się, postaramy się to nagrać. Tym razem ja będę odbierał ziarno i będę bardziej Flosterowi towarzyszył kombajniście. Więc no mordeczki, w tym odcinku to było na tyle. Dzięki, że oglądaliście, dzięki, że wpadliście. Zapraszam was bardzo serdecznie, bo wcześniej tego nie mówiłem, na kanał od Flostera. Prowadzi kanał stricte rolniczy, porusza tam tematykę rolniczą. Dużo filmów ostatnio wrzucił po dłuższej przerwie. Pojawił się film z Bizonem i jeszcze jeden jakiś film, którego jeszcze nie widziałem, ale was serdecznie zapraszam, żebyście sobie poglądali, zobaczyli. Oczywiście zostawili suba i u mnie, i u Flostera. Także oczywiście link w opisie, wszystko będziecie mieli podane.
Link w opisie będzie.
Podam wam jeszcze link do fanpage'a na Facebooku. I jeżeli do tego czasu pojawi się fanpage na Instagramie, ojerona! Chciałem powiedzieć, to się wytnie, ale żegnamy się. <laughs> Dobra, także mordeczki, dzięki, że oglądaliście.
<laughs>
Jezu, jak mi to ścina przy pełnym zbiorniku, weź się odetnij, dobra. Także mordeczki, dzięki za oglądanie, dzięki, że wpadliście. Wszystko macie w opisie. Dzięki za oglądanie, dzięki, że wpadliście. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję, komentujcie, jeżeli macie jakieś do mnie pytania, chcielibyście ze mną zagrać. Jestem otwarty na wasze propozycje. Także dzięki, że oglądaliście, dzięki, że wpadliście. Trzymajcie się i cześć.
Buziaki pa.